A short time ago, the U.S. military carried out massive precision strikes on the three key nuclear facilities in the Iranian regime, Fordow, Natanz, and Esfahan.
Wczoraj w nocy wojna na Bliskim Wschodzie weszła na nowy, znacznie bardziej niebezpieczny poziom. Stany Zjednoczone przeprowadziły atak na irańskie obiekty nuklearne, licząc na ich kompletne zniszczenie. Jeśli wierzyć, jak zwykle, takim butnym dość zapewnieniom Donalda Trumpa, zniszczenie irańskiego programu nuklearnego ma przynieść wreszcie pokój w tamtym regionie oczekiwany od wielu, wielu lat. Póki co irańska telewizja publiczna zapowiedziała krwawą zemstę na Amerykanach, co może oznaczać tylko jedno, czyli eskalację konfliktu. To jest Nauka to Lubię, a w Nauka to Lubię mówimy o technologiach i o nauce, więc dzisiaj będzie właśnie o technologiach. Nocny amerykański atak znacznie różnił się od dotychczasowych rajdów izraelskich samolotów na irańskie obiekty nuklearne, no i też militarne, ponieważ do gry weszła znacznie potężniejsza broń. 7 bombowców strategicznych B-2A Spirit zrzuciło łącznie 14 bomb burzących GBU, tak zwanych MOBów, Massive Ordnance Penetrator, które obecnie uchodzą za najbardziej destrukcyjną broń konwencjonalną. Dalej, czy też wyżej w śmiercionośnym rankingu już jest tylko taktyczna i strategiczna broń jądrowa. GBU-57 to najnowsza wersja amerykańskich potężnych bomb przeznaczonych do niszczenia silnie ufortyfikowanych celów i podziemnych bunkrów. Ta bomba waży kilkanaście ton, mierzy ponad 6 metrów i zawiera około 2000 kg wysokoenergetycznego materiału wybuchowego. Dzięki specjalnemu korpusowi z hartowanej stali, zanim wybuchnie, potrafi przeniknąć około 60 metrów ziemi albo do 18 metrów skał lub betonu. To właśnie czyni ją idealną bronią do zniszczenia podziemnych irańskich fabryk i instalacji militarnych. Jest w stanie dokonać tego, czego nie byli w stanie zrobić Izraelczycy wyposażeni w broń znacznie mniejszego kalibru. Tej wersji użyto właśnie po raz pierwszy i zapewne analitycy w Pentagonie nie mogą doczekać się zdjęć satelitarnych, pewnie już je mają, po to, żeby oszacować skalę zniszczeń. Tego typu potężnych, konwencjonalnych bomb użyto po raz pierwszy w trakcie II wojny światowej, a protoplastą GBU-57 jest m.in. słynny brytyjski Tallboy. Bomba ta została opracowana przez inżyniera Barnesa Wallisa i określana była mianem Earthquake Bomb, ponieważ jej wybuch powodował lokalne trzęsienie ziemi. Ważyła około 5,5 tony, miała długość 6,5 metra i średnicę około metra. Ładunek wybuchowy stanowił około 2,5 tony torpeksu, czyli specjalnego materiału wybuchowego, który był o 50% potężniejszy niż trotyl.
Tallboy przeniknął przez grunt, czy przenikał przez grunt lub betonowe umocnienia dzięki też dużej prędkości, około 1200 km na godzinę, a eksplozja wywoływała rzeczywiście potężny efekt wstrząsowy, niszczący fundamenty celów, no i stąd właśnie ta nazwa Earthquake Bomb. Żeby ten efekt osiągnąć, bomba była zrzucana w specjalny sposób, wymuszający nabranie dużej prędkości i co za tym idzie, dużej energii kinetycznej. Początkowo nie było samolotu zdolnego, żeby ją przewieźć i zrzucić. Zrobiono to dopiero za pomocą specjalnie przerobionego bombowca Avro Lancaster. Bomb Tallboy użyto skutecznie podczas II wojny światowej przeciwko potężnym bunkrom, tunelom kolejowym czy bazom ubotów, ale też przeciwko wyrzutniom V1 i V2 oraz ciężkim jednostkom pływającym, takich jak chociażby pancerniki. W sumie w czasie wojny, II wojny światowej zrzucono 850 egzemplarzy tych bomb. Wróćmy jednak do współczesności. Amerykański atak przeprowadziły wspomniane wcześniej bombowce B-2A Spirit, które uchodzą za najbardziej zaawansowane technologicznie samoloty bojowe w swojej kategorii. Mogą przenikać daleko nad terytorium wroga dzięki technologii stealth, na którą składają się m.in. specjalne powłoki, jak gdyby przepuszczające sygnał radaru, ale też sekretny sposób redukcji sygnatur cieplnych i akustycznych. Do tego dochodzi konstrukcja latającego skrzydła. Futurystyczna sylwetka tego samolotu niegdyś w USA wywoływała falę doniesień o UFO. No bo w zasadzie samolot przypomina UFO. B-2 potrafi bez tankowania przelecieć nawet 11 tysięcy kilometrów i przenieść nawet dwie 13-tomowe bomby GBU-57 nad cel na drugim końcu świata. Oprócz tego jest oczywiście przystosowany do przenoszenia broni jądrowej, ale też innej konwencjonalnej. To w zasadzie prawdziwy anioł zagłady. Kosztuje 2 miliardy dolarów za egzemplarz. Obecnie w służbie pozostaje około 20 tego typu bombowców w US Air Force. No i już następne, czyli B-21 Raider czekają na wcielenie do służby. Do ataku na irańskie instalacje nuklearne użyto też mocno starzejących się już pocisków manewrujących BGM-109 Tomahawk. To jest konstrukcja z lat 70. XX wieku o zasięgu do 2000 km w zależności od wersji. Stany Zjednoczone od dekad używają ich do precyzyjnego niszczenia celów o znaczeniu strategicznym. W czasie tego ataku miały ułatwioną misję, ponieważ wcześniej izraelskie naloty prawdopodobnie zniszczyły, znokautowały irańską obronę przeciwrakietową. Te pociski odpalono prawdopodobnie z okrętów podwodnych o napędzie atomowym czy z okrętu USS Virginia, który podobno znajduje się gdzieś w rejonie Zatoki Perskiej.
Co to wszystko oznacza? Technologicznie wojna z Iranem weszła w nową, niszczycielską fazę, ale to wcale nie musi być przełom, jeśli czeka nas dość nieprzewidywalna eskalacja konfliktu, bo Irańczycy raczej nie wywieszą białej flagi. Trwa też wojna na Ukrainie, a nasz świat coraz bardziej odsuwa się w taką przestrzeń totalnie, totalnie nieprzewidywalną. Ale to o tym już myślę, że lepiej posłuchać, czy lepiej posłuchać, lepiej mówić na kanałach związanych z geopolityką, polityką międzynarodową. Nauka to lubię to kanał technologiczny, naukowy, więc tutaj tylko te wątki tego starcia czy tej interwencji poruszam. Dziękuję za uwagę.